Przede wszystkim mieszkańców sołectwa Omula, Rady Sołeckiej Omula, no i też w moim imieniu chciałem złożyć wszystkim dzie dzieciom życzenia zdrowia przede wszystkim, żebyście słuchały swoich rodziców, bo ich nieraz nie, nie słuchacie, no i żeby tam w szkole to wszystko było, także wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
A przede wszystkim dzień dobry Wam, drogie dzieci. W dniu zbliżającego się lada dzień Waszego święta wspólnie z Radą Sołecką stajemy przed wielkim wyzwaniem, żeby ten szczególny dzień utkwił Wam w Waszych sercach, jak i pamięciach, jako dzień dobrej zabawy w miłej atmosferze i przede wszystkim bezpiecznej zabawie. Zwracajcie starsze na młodszych uwagę, aby jutro cało i zdrowo wrócić do zajęć lekcyjnych. W programie dmuchane zjeżdżalnie, wata cukrowa, popcorn, baloniki, malowanie twarzy, gry i zabawy, kiełbaska z grilla, frytki, lody, napoje dla rodziców, kawa bądź herbata i słodki kawałek ciasta, na które zapraszamy na salę. Ponadto przejażdżki bryczką dzięki uprzejmości pana Jerzego Maciołek, przejażdżki wozem strażackim. Około godziny szesnastej nasi sąsiedzi druhowie z O S P Złotowo, którzy są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, przyjadą do Was ciężkim wozem strażackim na pokaz sprzętu, jaki w nim posiadają. Jako prezes O S P Omule bardzo dziękuję za życzliwość i bezinteresowną pomoc okazaną przy organizacji Dnia Dziecka. Panu Krzysztofowi Żebrowskiemu, właścicielowi firmy Instalex Lubawa, firmie Konstrakt z Grabowa, państwu Alicji i Tadeuszowi Musiał, właścicieli restauracji Kopernikus, państwu Annie i Krzysztofowi Litke, właścicielom hurtowni budowlanej w Lubawie, panom Markowi i Łukaszowi Rydlewskim, właścicielom hurtowni Mrówka Lubawa, panu Wiesławowi Krzyżakowi, właścicielowi firmy Lubtech, panu Lechowi Lewickiemu, właścicielowi firmy budowlanej z Lubawy. Wyrażając swą wdzięczność za wielkie serce i dobrą wolę, życząc tym samym wielu sukcesów i powodzenia w realizacji życiowych zamierzeń. Dziękuję bardzo.
Sprzętu dosyć wykorzystywanego z racji tych wypadków. My. E, najbardziej popularne, tak jak teraz mamy na czasie, sprzęt Holmatro. E, poproszę jednego druha, aby zaprezentował. E, nie będę tyle gadał, no wyciągajcie i będziemy odpalać. E, mamy nożyce, które mają ścisk dwudziestu czterech ton. E, rozpierak, który może podnieść czterdzieści ton. Także cięcie aut osobowych nie sprawia jakiegoś tam problemu. Stanie ojciec. Zróbmy.
I tam już oni są w tym. Wszędzie oni tam.
Dodatkowo na sprzęcie mamy też zamontowane L E D y, ułatwiają pracę pompy.
Mieścisz się? Do samochodu, tak?
Może pan też spróbować.
No. Chodź. Zobacz, co oni tu mają. Ja nie mogę iść.
Sprzęt teraz na gminie jako tak mamy kompatybilny z innymi jednostkami, aby można było użyć wiele narzędzi przy użyciu na przykład jednej pompy, czy możemy też zamieniać narzędzia przy innych pompach.